Nawet samo zaczęło się nagrywać, kochani. <clears throat> No tak, siedzę opatulona przy mojej absolutnie <laughs> pierwszej kawce. I myślę, bo wczoraj był bardzo intensywny dzień. czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiaj mamy piąty. I boy, oh boy. Faktycznie ja już na poziomie jedenaście jedenaście pokazywałam swoim patronom i przygotowywałam ich, że ten czwarty to będzie coś. <laughs> Dzień, na który należy uważać, wiele rzeczy może się dziać. No i tutaj, co dla mnie najważniejsze, bo wiecie, działo się tyle, że ja nie nadążyłam notatek robić i co mogę tylko wam tak zasygnalizować, co było główne dla mnie, to to, że w Wielkiej Brytanii problemy. Francja, ten rząd upada. Prezydent-elekt Trump leci do Paryża na otwarcie katedry Notre Dame. Po pięciu latach znowu będzie funkcjonowała. No, replikę starano się zrobić. Ja byłam w tej oryginalnej, w tej nie wiem, czy kiedykolwiek będę nowej. No ale aż ciekawa jestem, jak to wygląda. No, prezydent Trump powinien uważać na tej wyprawie, jeśli chodzi o swoje bezpieczeństwo. I to wszystko, nawet mam nagranie małe, gdzie polityczka niemiecka wypowiada się, że to jest najgorszy rząd niemiecki kiedykolwiek, a rządzący to idioci. Może nawet wam dorzucę <laughs> na koniec, będzie po oczywiście angielsku. No więc rzeczy się dzieją, jeszcze nawet o, trzeba dostać, dodać premiera Justin Trudeau, który odwiedził Mar-a-Lago, siedzibę, no dom właściwy na Florydzie Donalda Trumpa. I zapytany przez dziennikarza, jak poszło, powiedział, świetnie poszło. No, no nie wiem, czy tak naprawdę świetnie, bo jest w tej chwili żart.
że Kanada mogłaby być pięćdziesiątym pierwszym stanem w Stanach Zjednoczonych. I pewno Kanadyjczycy by się cieszyli. Co dla mnie po prostu odzwierciedla ten żart, że już Kanadyjczycy mają po kokardkę rządów Justina Trudeau. Nie dziwota, nie dziwota. No ale jednak na sam koniec dnia największy szok. Poszukują w tej chwili kogoś, mężczyzny najprawdopodobniej, bo był, e, zamaskowany, na czarno ubrany, szary plecak. Biały mężczyzna z tego wynika. No to wszystko tylko tyle, co ja zerknęłam i co oni mówią. dziesięć tysięcy nagrody, kto doprowadzi do tego kogoś. Aż się dziwię, że tak mało. A dlaczego? Posłuchajcie. Brian Thompson, tak się ten człowiek nazywa, pięćdziesięcioletni C E O. Pamiętacie, co ja mówiłam, że jak nadejdzie wiek wodnika, tego dziewiętnastego listopada, już jesteśmy w tym wieku wodnika, to nie C E Os, nie królowie, nie rządzący, premierowie, prezydenci i tak dalej, tylko my, zwykli ludzie, jak ja w tej podomce szarej, tak, z pierwszą kawą w ręce, będziemy liczyć się najbardziej. Okay? To jest ta energia. Nie C E O. Patrzcie, co się wydarzyło temu Brianowi Thompsonowi w Nowym Jorku. Dosłownie przed hotelem Hilton. No, C E O z United Healthcare. Sama kiedyś byłam ubezpieczona zdrowotnie przez jakąś korporację, pracując dla korporacji, ubezpieczona przez you know, United Healthcare. Wielka, wielka firma ubezpieczeniowa, zdrowotna. Pięćdziesięcioletni w końcu ten C E O z Minnesoty. Co on tam robił w tym Nowym Jorku? No, było spotkanie z inwestorami United Health Group. On dla tego United Healthcare, Healthcare pracował dwadzieścia lat. I od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był C E O, czyli wspinał się, wspinał i już doszedł na to najwyższe miejsce.
Od tyłu już czekał na niego człowiek. Już czekał na niego i wiedział, że gdzieś koło tej szóstej czterdzieści rano, widzicie, on tam będzie. To i życie się zaczyna. Ludzie wychodzą do pracy, idą do pracy, jeżdżą. To, to nie jest, że śpią gdzieś tam po nocy. No i ten ktoś zastrzelił. Od tyłu strzelił w plecy, zdaje się, i w nogę. No plus minus z tego, co tam usłyszałam. I w szpitalu ten C E O, Brian Thompson, zda-, e, zmarł. Jego małżonka, tego zabitego, bo została żona i dwóch synów. Żona mówiła, że Brian Thompson, jej mąż, miał pogróżki, otrzymywał wcześniej pogróżki. No ale ciągle nie miał żadnego zabezpieczenia, czuł się widać dobrze, zlekceważył te pogróżki. Słuchajcie, dzisiaj rano słyszę dodatkowo, ciągle nie złapali, ciągle odwołują się do plecaka, do tego, do tamtego, bo ten, który strzelił, po dwóch minutach już policja była. Ale on wbiegł gdzieś, z, miał, e, e-bike, czyli ten elektryczny rower, do Central Park. Minęła. Wieści zaginęły w tym plecaku podejrzewają, że miał ubranie i przebrał się, mógł sobie dalej iść, jakby nigdy nic. Ale to są wszystko tylko, a, no, no, tak na razie mówią. Co dalej będzie, zobaczymy. Co się dzisiaj rano dowiedziałam, słuchajcie. Pan Brian Thompson, no już nieżyjący, w ubiegłym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim, z tym, co zarabiał, bonusami, tym tamtym, zarobił ponad dziesięć milionów dolarów. On sam. Nie jego firma. Jego firma! Zdaje się, że w tym roku, aż musiałam odsłuchać ten, ten zarobek, ten profit kilka razy, bo nie mogłam uwierzyć. Było ponad dwieście osiemdziesiąt bilionów.
Ja do tej pory jestem w szoku. Fakt, że to są wszystkie opłaty, na pewno to jest brutto, jest dużo pracowników i tak dalej. Ale to jest suma tak wielka. I wiecie, jakie te leki są drogie. To ubezpieczenie. Ile ja już filmików nagrałam przez lata, gdzie ja miałam taki żal do rząd, do rządzących. Dlaczego dba się o wszystko, tylko nie o własnych obywateli zdrowie? Przecież to zdrowie podstawa. I jeszcze jeśli dodamy te, jedni mówią biliony, inni już tryliony, jak podliczą te wojny, wszystkie wydatki i tak dalej, na to, co dzieje się na zewnątrz, a wewnątrz obywatele nie mogą sobie pozwolić, kochani. Ja byłam w tej sytuacji dziewięć czy dziesięć lat bez żadnego ubezpieczenia zdrowotnego i dzięki Bogu nie potrzebowałam ani szpitala, ani żadnych poważnych badań, bo gdybym wtedy potrzebowała, to nie stać by mnie nawet było. Człowiek by się tak niesamowicie zadłużył, żeby nie widział końca. Więc <clears throat> podejrzenie jest, że został zabity ten człowiek, ten C E O, bo ma to coś wspólnego z ubezpieczeniem zdrowotnym. Teraz ja nie wiem, o co chodzi. Ja myślę, że będziemy wiedzieć czasem. Ale no, ktoś zrobił na zamach, czekał na tego C E O. Czy to powiązane z czymś bardzo prywatnym? <clears throat> Przepraszam. Z czymś bardzo prywatnym, jakąś sprawą? <clears throat> Uuu. Widzicie, jak to z samego rana. No, mówi się tak, że <clears throat> dzisiaj usłyszałam Robert Kennedy junior, ten, który ma być od zdrowia, zarządzać tym zdrowiem. Wiecie, ta Światowa Organizacja Zdrowia może się bardzo zmienić, to jest moje poczucie. Bardzo. Nie wiem jak, ale drastycznie. Faktem jest też, i o tym akurat dzisiaj już zasłyszałam piątego, że te same leki, W Europie, no inne firmy, Roche, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze, produkowane są o wiele tańsze niż te, które produkowane są w Stanach Zjednoczonych. Więc co to znaczy? No, widzicie, te firmy farmaceutyczne, ja myślę, że to zapoczątkuje, co się wydarzyło z tym C E O w Nowym Jorku wczoraj, że jego śmierć ma jakiś związek, to jest moje przeczucie, z tym, co się będzie działo dalej z tymi firmami ubezpieczeniowymi, z tymi, ile zarabiają, a ludzi nie stać na dużo rzeczy, te ceny leków, ceny wszystkiego, co dotyczy zdrowia. No i tu mam i pokładam ogromną nadzieję w nowym rządzie od dwudziestego stycznia. I tego się można było spodziewać po wieku wodnika, więc ja znowu nie jestem tutaj zaskoczona, wow, ale rzeczy się dzieją. Nie, nie jestem zaskoczona, ponieważ to jest właśnie zwykli ludzie dopominają się już i będą dopominać coś dobrego dla nich, sprawiedliwości, a nie tylko my zarobimy wielkie firmy, wielkie korporacje. I im więcej ta korporacja zarobi, tym więcej kasy otrzyma C E O. I to nie jest jedyny C E O. Ja już od, nie wiem, od dwudziestu lat słyszę od ludzi, tak, co zakupi następny dom, następny jacht, następny to, następny tamto. Czyli stać ich na olbrzymie zarobki, bonusy, a na zwykłych ludzi, no, czy ja muszę dopominać, jak się traktuje. Wielu z was mnie rozumie, co ja mówię. No jak ktoś nie rozumie, okej. Oby <laughs> nie musiał zrozumieć. Um, I tyle. No rzeczy się dzieją i ten wczorajszy dzień był wow. No i tego jeszcze będzie. Się dopiero zaczyna. Idzie w stronę, co ja zawsze mówię z wiekiem wodnika? Zwykli ludzie jak ja i wy. Prawda i wolność. Jeżeli, już tyle razy to mówiłam, jakiś rządzący sobie wyobraża, że będzie kombinował jak koń pod górkę i wygra z tym, Niech się przebudzi. A ci, którzy starają się o to, żeby rządzić, niech to wezmą pod uwagę. <laughs> To wszystko, co mam do powiedzenia z samego rana piątego. Tak, kochani, tak. Dzisiaj mamy fajną energię, dzisiaj, jutro. Wykorzystajmy to pozytywna, pozytywnie myślmy, ale jednocześnie oczekujmy prawdy, sprawiedliwości i definitywnie wolności. Popatrzcie, co się dzieje w Europie i będziecie rozumieć więcej i niektórzy już dobrze wiecie, o czym ja mówię. Jak na dzisiaj rano <laughs> pierwszą kawę to już absolutnie wystarczy. Mój Cuddly tutaj wygląda, patrzę. Tak jest, Cuddly jest przy mnie. Też Was pozdrawia. Buziaczki, uściski, trzymajcie się i pa.
Thompson oversaw United Healthcare's insurance division with around a hundred forty thousand employees below him and helped bring in two hundred eighty-one billion dollars in revenue in twenty twenty-three. Between his base pay, the bonuses, and the stock options, Thompson is said to have made just over ten million dollars last year.
And this is caused by our environment. The modern world, it's really a mismatch with our how our cells, what they need to function properly. And so more than a health epidemic, which is what we have in this country, I mean, health is getting destroyed in the United States, which we don't really talk about because it's not profitable to heal in this country. It's profitable to keep people sick and then drug them, to drug them, cut them, and bill them, which is what we learn how to do. And really what we have here is a disconnection crisis.
You can get an impression that you are governed by really idiots. Um, mm. And uh, we, we think we have the dumbest government in the history of the German, the Federal Republic of Germany.